Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek z Clicker Heroes. Myślę, że sporo osób czekało. Mam dla was dzisiaj sporo zmian, sporo porad. Przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest fakt, że założyłem klan dla widzów, także jeżeli chcecie, to wysyłajcie tutaj zaproszenia. Już widzę, że powysyłaliście. Tak jak mówię, najlepiej jakbyście mieli ponad 500 strefę. Ja o tym już pisałem na Facebooku, także ci, co śledzą Facebooka mojego, to wiedzą. No i co? Poszerzyłem swoją wiedzę, jeśli chodzi o tych tutaj najemników, ale to zaraz wam powiem, o co chodzi. Oni są naprawdę świetni, naprawdę tak mega przyspieszają grę, że to jest po prostu masakra. Oczywiście wszystkie ulepszenia mam na tym Fifalo, czy jak on się tam nazywa. Nie wiem, jak to przeczytać. Nie pamiętam, czy ostatnim razem miałem na nim wszystkie ulepszenia, czy nie, dlatego teraz wam to po prostu mówię, bo zwyczajnie nie pamiętam, jak to wyglądało poprzednio. No i okej. Co jeszcze chciałem wam pokazać? Przede wszystkim to, że nie zauważyłem w żadnym z poprzednich odcinków, że w statystykach teraz, o to od niedawna musieli dodać, jest coś takiego jak Hero Souls, ale ogólnie Hero Soule, ile ich ogólnie zdobyłem. Na poprzednim odcinku, jak go oglądałem to i przeglądałem te statystyki, to zauważyłem tutaj tą kolumnę, w sensie nie na odcinku, tylko jak ja sobie potem go oglądałem, to zauważyłem. I w poprzednim odcinku miałem tu 12 milionów, teraz mam 17 milionów, to jest od poprzedniego odcinka mam 5 milionów więcej dusz herosów. I powiem wam, że to wszystko zawdzięczam tutaj najemnikom. Oni są naprawdę, naprawdę mega. Okej, odbierzmy sobie relikt. Weźmy może jakieś zadanie. No to jest krótkie, 15 minut się nawet skończy. O, patrzcie, patrzcie na to. Za 4 godziny 50 tysięcy Hero Souli. Od razu sobie to wezmę, bo to mi się bardzo opłaca. Tutaj mam trochę golda, a dobra, to też sobie od razu odbierzemy. Ulepszymy sobie, o. Patrzcie, 100 poziomów prawie <laughs> byłem w stanie ulepszyć, jest naprawdę mega. No dobra, to mi się średnio opłaca. Okej, generalnie zaczniemy sobie może na nim też jakieś zadanie. O, patrzcie, ten ma na przykład jeden dzień i tylko 28 tysięcy, a tamten miał 4 godziny i 50 tysięcy. Od czego to zależy? <coughs> Wybaczcie. Zależy to od poziomu naszego najemnika. Tak jak widzicie, ja tutaj ubolewam, bo mi umarł najemnik, który miał poziom 10 i wiecie, on był mi w stanie w 2 dni powiedzmy przynieść 300 tysięcy dusz herosów. Dajecie wiarę, to jest naprawdę mega, mega dużo. I teraz tak, co się stanie, kiedy wam najemnik umrze? Macie do wyboru, albo go niszczycie na swój sposób i wiecie, na jego miejsce może wejść nowy.
Albo płacicie za jego odrodzenie. W tym wypadku koszt tego, ile płacicie za wiecie, za próbę. Słyszeliście to, jak mi lampa strzeliła. Za koszt, to ile płacicie za wskrzeszenie danego najemnika, zależy od tego, jaki on ma poziom. Mój ma tutaj, ten ma 10. poziom, to jest naprawdę wysoko. Tak jak tu widzicie, ma dziesięciokrotny mnożnik z questowych nagród, czyli otrzymuje po prostu nagrody z questów pomnożone razy 10, także to jest naprawdę, naprawdę mega dobre. Właśnie dlatego ten zarabia 50 tysięcy, bo on ma 7. poziom i już ma, wiecie, siedmiokrotną, jakby już siedmiokrotnie wzmacnia te nagrody z questów, a ten ma po prostu dopiero pierwszy poziom, dlatego tak mało, ale widzicie, jaki to jest kontrast. Ten 24 godziny 28 tysięcy to średnio, a ten 4 godziny 50 tysięcy to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ten dawał podobnie, tylko zobaczcie w ogóle, ten ma 7, ten miał 10, to sobie wyobraźcie, ile on mi dawał, prawda? No ale niestety, jeżeli bym chciał go wskrzesić, muszę zapłacić aż 68 rubinów, to jest naprawdę bardzo dużo, mam 64 i no nie wiem, czy się skuszę, bo chociaż wiecie, no skusiłbym się, bo levelowanie go naprawdę, naprawdę kosztowało mnie sporo czasu. Aha, i jeszcze z takich przyjacielskich rad, jakie mogę wam dać, to takie, że jeżeli wam umrze najemnik, a ma na przykład poziom pierwszy, no to raczej go nie wskrzeszajcie, bardziej opłaca się go właśnie zniszczyć i od razu w momencie, gdy zniszczycie najemnika, to jeżeli u jakiegoś innego możecie zacząć questa, to najprawdopodobniej będzie w tym questie możliwość, wiecie, ten quest taki, w którym nagrodą jest kolejny najemnik, także po prostu, wiecie, niszczycie sobie tego jednego, któremu misja nie poszła i od razu robicie na innym zadanie o tego nowego najemnika. No i generalnie tak to wygląda. Levelujecie tych najemników robiąc zadania po prostu. Im dłuższe zadanie, tym więcej expa idzie, ale wiecie, też jest większa szansa, że umrzecie. Że wam najemnik umrze, dlatego no, to jest dosyć ryzykowne. W ogóle widzicie, najemnicy mają tutaj właściwości. Raczej nie, takie, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie ci wszyscy są zwyczajnymi najemnikami, z wyjątkiem tego. Tego mam nadzwyczajny, czy niezwyczajny, nie wiem jak to przetłumaczyć. I on daje mi plus 8% Hero Souli z questów. Gdyby on był w tej wersji zwykłej, to by było pewnie plus 5%, dlatego tu mamy 3 dodatkowe procenty ekstra. Całkiem fajne, całkiem fajne. O antykach sobie zaraz powiemy, bo dużo się zmieniło. Relikty się zasadniczo nie zmieniły, chyba tylko ten nowy kupiłem. Tak mi się wydaje. O, ciasteczko. Bo wymieniłem go No zobaczcie, co on dodaje. Plus 3% szansy na Primal Bossów. Nie pamiętam, za co ja go wymieniłem. Plus 15% Primal Hero Souli, więcej Golda z Treasure Chestów. I tam zwiększa nam szansę, że jak klikniemy w Rubin, to nam dwa wylecą. Całkiem, całkiem fajny. Biorąc pod uwagę, że poprzedni chyba dodawał mi 4% szansy na Primal Bossów, to tutaj wiecie, tracę tylko 1% szansy na tych bossów, na tych, wiecie, Primal Bossów, a dostaję tam plus 15% Primal Hero Souli. No widzicie mniej więcej, jakie to ma statystyki. Oczywiście wszystkie antyki na poziom, nie antyki, relikty na poziom 50, czyli aktualnie no wyżej się nie da. Dobra, co do klanu. Tak jak widzicie, aktualnie tak to wygląda. 2000 strefa, mam tutaj największą strefę. Reszta osób ma po 1000 którąś, tutaj jeden kolega ma 132. Przyjąłem go, ponieważ tak jak napisałem na Facebooku, dwie pierwsze osoby przyjmuję niezależnie od tego, czy od wymagań. Czyli jeżeli nie macie 500, ale byliście którąś z tych dwóch pierwszych osób, no to przyjmowałem. Oczywiście nie będę się sztywno trzymał tych wymagań, nie z tą 500 strefą. Jeżeli macie ciut niżej lub też jeżeli, wiecie, będę miał taki kaprys czy coś, to was także dodam, prawda? Jeżeli być może jakiś konkursik zrobię na miejsce w klanie, no to zobaczymy, zobaczymy. Na razie chyba może być 10 osób, jest nas już 6, dlatego jeżeli chcecie, to się spieszcie. Dobra, zobaczmy sobie, jaki tam dzisiaj rajd był. Aha, mogę walczyć, okej. Generalnie nie do końca rozumiem, jak działają klany. Ja na początku dobiłem. Okej, my tu sobie będziemy walczyć. Wydaje mi się, że generalnie mamy takie potworki. Ja wam pokażę, kliknę sobie fight. No i prawda, je tutaj klepiemy. Ale troszeczkę lagi mam. No widzicie, ja jakoś tak przesadnie mocno go nie biję. I wydaje mi się, że generalnie to działa w taki sposób, że... O, ale on ma dużo życia. W ogóle jestem ciekaw, czy tutaj działa combo z jak się nazywa ten... Z Juggernauta, o. No i zobaczcie, tam zadałem mu, prawda, jakiś tam procent tych jego obrażeń mu, tego jego życia zbiłem. No i kolejną walkę mogę tam rozpocząć sobie za minutę i generalnie za godzinę, znaczy się, i generalnie można odebrać po pokonaniu każdego z tych bossów, z tego co wiem, można odebrać po prostu Hero Soule. Nie wiem, od czego zależy ich liczba, naprawdę nie wiem, być może od waszego udziału w pokonaniu tego bossa, w sensie czy i prawda, ile wyście tam obrażeń mu zadali. Dobra, wydaje mi się, że to jest odpowiedni moment, żeby sobie odpalić tutaj wszystkie skille. Potem zaraz odpalimy jeszcze to i już będziemy sobie resetować.
Aktualnie nie reset chciałem wam pokazać, a raczej tutaj takie czysto kwestie powiązane ze statystykami, z klanem, zaraz wszystko powiem. <coughs> Ale mam kaszel, masakra po prostu. Generalnie tutaj widzicie, jak damage wygląda, total hero levels, DPS achievementów, patrzcie, plus 2121%, to jest naprawdę fajna liczba. Tutaj te rytuały użyte na tym świecie, w sensie na tym runie, to 3. Click damage, kliki. Ojejku, ile ja już tu kliknąłem? 33. No w sumie to częściej używam, wiecie, tego tutaj click stormu niż klikam, no ale okej. Najwięcej, nie, najwięcej krytykalnych kliknięć na sekundę 19, nice. Nice, nice. Okej, gold tutaj. O, i to jest najfajniejsza zakładka, znaczy bardzo mi się spodobało. Hero Souls, brakowało tego, bo wiecie, poprzednio, jeszcze niedawno nie można było tak sprawdzać, że wiecie, wejdę sobie tutaj i wiecie, musiałem tylko tak sprawdzać, ile to jest 75%. W tym momencie 75% moich Hero Souli wydanych na tutaj tych starożytnych to jest 12 milionów, podchodzi pod 13 milionów. Ogólnie Hero Souli wydałem 17 milionów, jest naprawdę bardzo, bardzo fajna liczba. O i zobaczcie, to jest Hero Souls from us, czyli z tych resetów, prawda? 14 milionów, to możecie teraz zapytać, ok, no to skąd mam te 3 miliony 100 tysięcy, prawda? 3 miliony 100 tysięcy mam stąd. Tak jak pamiętacie, jak zbierałem rubiny, to zawsze kupowałem sobie to, ten tutaj pakiecik. No i najprawdopodobniej bardzo sporo mi przybyło z najemników, którzy tutaj, tak jak mówię, dają naprawdę, naprawdę mega. Tylko musicie ich dobrze wylewelować i są naprawdę zarąbiści. No tutaj większość widzieliście, boss skills. Myślę sobie, no bo tutaj mam 47 tysięcy, żeby powoli tego nie zrobi, nie to, czekajcie, to niedługo zrobię. Oto 100 tysięcy bossów, no po prostu zostawię na noc na jakimś bossie i będzie gitara. Okej, czekajcie, czy ja mam combo z Juggernauta? Mam, no to sobie na razie odpalę, żeby mi się tam to combo dalej nabijało. Okej, przy okazji bossa jakiegoś pokonamy. O, pszczółka, pszczółka, a już za późno. Pszczółka aktywuje nam losowy skill, więc w tym momencie jest całkiem pożyteczna. Dobra. O, wow, tutaj mam jeszcze... O, mamy nawet statystyki dotyczące naszych najemników. Ale trochę chyba zepsute.
Highest, bo tutaj mam najwyższy poziom najemnika kiedykolwiek to pierwszy, a ja tu mam 10., więc to jest chyba jeszcze w fazie alfa beta. <laughs> Kills, monster kills, 8 milionów potworków tutaj załatwiłem. Treasure chest, 100 ileś tysięcy, jejku. Ascensions, tutaj tych resetów, 215, zbliżam się do 250. W ogóle gram w to już 156 dni, dajecie wiarę, maksymalna strefa moja to 2163 i chyba tak już to pokazałem, jestem najlepszy aktualnie w klanie. Fajnie, <laughs> fajnie, tak? A właśnie, klan nazywa się Click Army, ja także nazywam się Click Army, dlatego <laughs> mam taki sam nick tutaj jak nazwa klanu, także się nie zdziwcie. Ogólnie fajnie, cieszę się, bo widzę, że same takie, wiecie, strefy porządne wbiły. Major wierzę, że poziom... Major wierzę, że poziom, prawda, dobije. Wiem, kolego, że ty masz troszeczkę problemy z grą, w sensie z... Ogólnie, że tam wiem, że nie do końca wiesz, do czego służą tutaj te antyki. Niedługo będą poradniki, moi drodzy, pracuję nad tym. Znaczy, tak naprawdę to przyznam się wam szczerze, że teraz mi się to, może nie, że przypomniało, ale teraz pomyślałem, że naprawdę trzeba by się było za to zabrać, bo tak jak widzicie, no teraz mam materiału dużo na odcinek, bo mam nasz klan, mam tutaj tych najemników, ale wydaje mi się, że wiem sporo. Wiem tutaj sporo o antykach, mogę, wiecie, na początku planowałem zrobić pierwszy poradnik, jaki będzie, to jak odblokować Dread Knighta, bo jest to taka pierwsza ściana, że tak to ujmę. O tutaj Dread Knight, prawda, bo wszyscy dobrze wiecie, no w sumie wszyscy dobrze wiecie, jeżeli macie takie strefy, że Dread Knight jest pierwszą ścianą, taką naprawdę ciężką do przeskoczenia. Okej, ulepszę sobie go, ale to mi nic za bardzo nie zmieni. Jeszcze raz odpalę skille. Czekam tutaj na te, wiecie, Lucky Strikesy, żeby po prostu je zdublować i polecieć naprawdę, naprawdę daleko do góry. Chociaż zobaczcie, no teraz też całkiem, całkiem ładnie lecę, tylko na tych dwóch skillach, prawda, combo z Juggernauta to jest to, co pokazywałem w osobnym filmie specjalnie temu, który specjalnie temu poświęciłem. Okej, omówmy sobie antyki. Zostały mi dwa, chyba wam już to mówiłem i pokazywałem. Na razie żadnego nie kupuję, nie są mi potrzebne. To po co mam wydawać bez sensu duszę herosów, prawda? W ogóle patrzcie, jaki mam damage. Wow. Plus 96 milionów procent damage'a.
Fajnie. Okej, Argave na 1530, w poprzednim odcinku to był 1400, dlatego spory progres. Bal 520, Chronos setny, Fraxword 520, tutaj Iris poleciałem naprawdę fajnie, bo w poprzednim odcinku to był chyba 199, podbiłem go o 40 poziomów. Teraz zaczynam ze strefy 239, Juggernauta zostawiłem, ponieważ jak porzuciłem ten pomysł, prawda, z autoklikerem i ogólnie pomysł z clickbuildem, to przestałem ulepszać Irisa, bo stwierdziłem, że, znaczy Juggernauta, bo stwierdziłem, że to po prostu za bardzo nie ma sensu. No, tak stwierdziłem, więc <laughs> nie ulepszałem. Libertas, Mamon i Mimsy, wszystkie na 1350, staram się trzymać równo. I wydaje mi się w ogóle, że spróbuję, wiecie, dobić nimi taki poziom jak Argave i Cialates, żeby miały taki sam poziom, czyli będę, wiecie, czyli polecę sobie tutaj mocno w golda. Bo te antyki to wszystko antyki pod golda. Morgulis 8 milionów, prawie 9, także całkiem fajnie. Pluto 200, dalej nieulepszany, nie korzystam na razie za bardzo, więc nie ulepszam. CLA to jest 530, taki sam jak Argave, zawsze staram się ich trzymać na równi. W ogóle zobaczcie, Argave mi teraz dodaje 3060% za jedno jakby złocenie na bohaterze, to jest naprawdę mega. Zobaczcie, tutaj mam na Samuraju jedno i to mi daje plus 3110%. W ogóle na tym Fifalo mam, jakkolwiek to przeczytać, 209, prawda? To mi daje 6 milionów, czekajcie, 6 milionów? Nie, chyba 649 990, także naprawdę mega dużo. Okej, odblokowały nam się nasze skille, więc pyk, energize, lecimy. No i tak jak bardzo ładnie tutaj widzicie, lecę. Jeżeli chcecie więcej informacji o ten temat, dlaczego mi teraz tak dobrze idzie, że tak szybko wbijam strefy w momencie, w którym ten Fifalo, czy jak mu tam na razie nic nie robi, no to zapraszam na film, jak działa Juggernaut, bo tam mniej więcej omawiam to combo ze skillami i tam to mniej więcej pokazuję. Ok, jeszcze trochę o antykach. Solomon. Bardzo mocno przeze mnie podbity, chyba 100 poziomów mu podbiłem. Miał 400, teraz ma 500. Zobaczcie, ile on kosztuje, 113 tysięcy, naprawdę jest bardzo drogi. To 10 poziomów kosztuje 113 tysięcy. 10 poziomów, czyli 10% do góry. Ale wiecie, jakby skupiłem się na maks, nie na tym, żeby wbić jak najwyższą strefę, ale żeby przy jak najniższej zdobyć jak najwięcej Hero Souli, czyli właśnie lecę pod Solomona, żeby, wiecie, nastawiam się na takie szybkie resety, czyli wbijam nie jakąś specjalnie wysoką strefę, ale jakąś całkiem konkretną. Potem, wiecie, mam z tego dużo Hero Souli resetuje. Powiedzmy reset raz na godzinę, ale taki mega, mega opłacalny. Do tego dążę, dlatego Solomon jest przeze mnie ulepszany i wydaje mi się, spróbuję go podbić do 600 poziomu. Prawdopodobnie nie ulepszałbym go aż tak, gdyby nie fakt, właśnie tak jak moje, tych najemników tutaj. Okej, get nothing, no bywa. Jejku, ale bez sensu trochę ma teraz te wszystkie te zadania. Wolałbym jakieś za Hero Soule, bo on by, wiecie, nie dość, że ma ten bonus, że 8%, to jeszcze ma 8 poziom, to by pierdyknął. Okej. O czym to ja tam mówiłem? Aha, o antykach. No i nie zaszkodzi, wydaje mi się, żebym pokazał wam moje tutaj te antyki, które mam na maksymalny poziom ulepszone, bo dawno tego nie robiłem. Atman, czyli antyk, którego bardzo dawno ulepszałem, 25% szansy na Primal bossów, jejku, jak ja to dawno robiłem. Berserker, no to już tak od niechcenia kupione i ulepszone. No teraz mi się opłaca, prawda, odkąd odkryłem, że mogę sobie trochę poklikać i to też jest całkiem fajne, no to całkiem przydatna sprawa. Bubos, no to obowiązek, prawda, prędzej czy później warto go kupić. Doczkog, <laughs> minus 50% kosztu levelowania herosów, Dore znacie, w sumie wszystko to pewnie znacie, tak przejadę już tylko. Naprawdę, naprawdę fajnie. W ogóle powiem wam, że bo tak pewnie jak gracie i nie macie jeszcze wszystkich antyków, to sobie tak myślicie, o kiedy kolejny wiecie tak, mówicie, że pewnie sobie tak myślicie, że a, chciałbym mieć wszystkie te antyki, czy coś w tym stylu. Uwierzcie mi, że tak naprawdę gra, w to się fajnie gra. Ja pamiętam jak, wiecie, jak grałem i zbierałem tak na ten antyk i wiecie, przerzucałem, przerzucałem i szukałem tego antyku, na którym mi zależało, czy tego starożytnego, bo nie wiem w sumie jak to przetłumaczyć. Ancient to raczej nie antyk, ale starożytny. Tłumacz mi chyba na antyk przetłumaczył, tłumacz Google, no nie wiem, w każdym razie, no mówię, mega się jarałem, prawda, jak ten antyk kupowałem, pamiętam jak Irisa ulepszałem, co tam chyba od 29 strefy zaczynałem, to było takie wow, nie? Teraz o 200 stref jeszcze wyżej, nie? 229. No ale dobra. No patrzcie, nawet fajnie mi leci z tym, dam radę sobie z tym Yetim, chociaż nie, chyba skillem, no skille mi się skończą, no trudno, ale mam aż 500 sekund, to na luzie sobie dam radę. Wiecie, i tak turlać się, to ja bym mógł do naprawdę wysokiej strefy. Ja mogę zrobić taki run, w którym wbiję 2500 strefę i to w sumie ma sens tylko raz, wiecie czemu? Bo zdobędę złocenia dodatkowe i będę mógł je tu przerzucić i dłużej będę po prostu sobie Dłużej sobie po prostu będę... No wiecie, do wyższej strefy będę docierał tym Fifalą, czy jejku, jak go nazwać, to jest po prostu irytująca sprawa. Okej, mogę wam pokazać, Zbigniew zadał tutaj w dzisiejszym ranie 4 miliony, czy we wczorajszym, tak, w dzisiejszym 4, ja zadałem 2 i Damianek 19 milionów, nie 19, tylko 192 miliony. Ogólnie pozdrawiam wszystkich z klanu. Może zobaczymy, co się tu dzieje. Siema, siema, witam, cześć kumple. <laughs> O, Damianek chyba jest aktywny nawet. Napiszemy może coś ciekawego. Ojejku, jak ja... No, nie widzę klawiatury. Oj, przepraszam was, ale ja, tak mówię, nie widzę za bardzo. Zawsze jak nagrywam, to mam tak lewo ustawioną klawiaturę, zawsze to mówię, ojejku. A dobra, tutaj kolejność nie ma znaczenia, bo nie używałem tego Energize. Generalnie, co tutaj jeszcze? W ogóle myślałem, czy by tego nie kupić. To nie jest takie głupie, kupię 3 złocenia. Bo wiecie, kiedyś to by było mega, mega głupie, ponieważ o wiele bardziej opłaca mi się, no wiecie, patrzcie, no tyle Hero Souli, to wiecie ile to jest DPS-u, to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo DPS-u, prawda? Ale biorąc pod uwagę, że Hero Soule mogę zdobywać teraz stąd, no bo mogę, dawniej tej opcji nie było, więc to się faktycznie mniej opłacało niż to, to chyba teraz mogę sobie pozwolić na to. Zwłaszcza, że zależy mi na złoceniach, chociaż z drugiej strony wiecie, parę rubinków warto mieć właśnie tutaj, gdyby mi, wiecie, gdyby mi ktoś umarł. Któryś z tych, tego chyba, no nie wiem, pomyślę, co z nim zrobić, bo jak 68 rubinów, ja myślałem, że on będzie 12 kosztował, wiecie, a to 68 tak patrzę i aha. <laughs> Okej, o, patrzcie, ostatni raz resetowałem 26 godzin temu, no tak, możliwe, niewykluczone, bo wczoraj nie za bardzo miałem głowę do tego, żeby tu wbić. Znaczy coś tam grałem, ale na pewno nie resetowałem. Albo może resetowałem? A nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Wczoraj możliwe, że jak wróciłem ze szkoły od razu to resetowałem, bo teraz jest... Która godzina? 20 coś. No tak, to pewnie jak resetowałem, jak wróciłem ze szkoły, to resetowałem. Wczoraj.
Czekajcie, bo teraz jestem na podglądzie, przerzucę się z powrotem na grę. Możliwe, że wam tak mignął ekran. Okej, wydaje mi się, że jeszcze użyjemy sobie tych wszystkich skilli i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Zapraszam gorąco do klanu, wybaczcie, jeżeli jestem trochę rozrąbany, ale miałem, w sensie taki trochę, wiecie, zakręcony, ale miałem dzisiaj trochę pracowity dzień. Okej. No come on, Q naciskam, co jest? Znaczy Q, Q. Zaraz się okaże, że naciskam przycisk, o tu jest, o jedynkę naciskałem, zaraz się okaże, no i zobaczcie, on tutaj w tym momencie nic nie robi, prawda? Przynajmniej nie za dużo, no coś tam bije, coś tam bije chłopak, ale nie za dużo. Krytem zdjąłem, bardzo ładny kryt. Patrzcie, jakie kryty mi tutaj, ło, ho, ho. Boom. Bardzo ładne kryty. Okej, teraz też sobie polecimy. Całkiem sporo stref wyjdzie, no dokładnie. <laughs> Po prostu. No i mogę sobie moje tak dobić do powiedzmy 2000 2400 strefy. Myślę, że dałbym radę. A nawet sobie dzisiaj spróbuję, wiecie. Polecam wam śledzić mojego Facebooka, tam być może napiszę wam, nie wiem, czy mi się udało, jakiegoś screena wrzucę, prawda? Za często mówię prawda, <laughs> jak tak zauważyłem, że mam taki nawyk. Okej, moi drodzy, ale to sobie tutaj, prawda, ale znowu prawda, to sobie leci. A ja się z wami żegnam, nie będę wam już zawracał głowy. Troszeczkę dzisiaj poopowiadałem o tych najemnikach. Jeżeli miałbym to podsumować, opłaca się najemników leczyć tylko w momencie, w którym mają oni jakiś wysoki poziom i nie szkoda wam na to rubinów. Co do zadań, najlepiej brać w mojej opinii te na Hero Soul lub na rubiny, bo jeżeli macie zadanie, macie takiego z 10. poziomem, to on jest wam w stanie w dzień przynieść 12 rubinów, to już nie jest byle co. Oczywiście musimy akceptować tutaj pewien próg ryzyka. Oczywiście warto też, jeżeli macie na przykład, warto też by było na przykład leczyć najemnika, który ma jakąś specjalną, charakterystyczną cechę, tak jak ten jest nadzwyczajnym najemnikiem, tak powiedzmy, to go priorytetowo warto byłoby leczyć. No nie wiem, z tym pomyślę, co jeszcze zrobię. No zobaczymy, czas pokaże, muszę troszeczkę pomyśleć, na co rubinki wydać. No ale dobra, to by było na tyle, tak jak widzicie, to jest mniej więcej mój progres w Clicker Heroes, tak sobie tu funkcjonuje, tak to wygląda. Co do achievementów nic się nie zmieniło za bardzo.
Aha, jeszcze jedna rzecz, byłbym zapomniał. Ten był w stanie przynieść mi powiedzmy też nawet czasem 4 relikty, czy nawet, nie jestem pewien, czy nie więcej, ale wydaje mi się, że 4 max, może 7 nawet kiedyś, nie wiem, nie jestem pewien. Przez co bardzo szybko podleciał mi tutaj, znaczy podleciał, no, do 1000 reliktów to mi jeszcze trochę brakuje, ale zobaczcie, mam 218 znalezionych reliktów, a resetów mam 215, dlatego no już leci, leci, te relikty lecą już, prawda, do przodu. Ojejku, ja mam ten skill, a to mogłem jeszcze go użyć tutaj na Energize, a to zaraz sobie użyjemy. Okej, moi drodzy, ale to by było na tyle, ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z Clicker Heroes i ogólnie w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!